Dziś w programie Kwadrans dla Wiary przybliżymy Państwu postać księdza Pawła Chmielewskiego i powiemy, dlaczego jest on, albo też może być orędownikiem małżeństw, dlaczego jest sługą Bożym, jak wygląda proces jego beatyfikacji i powiemy przede wszystkim, jaki związek jest księdza Chmielewskiego z Klebarkiem Wielkim. Bartosz Gołębiowski, zapraszam. Czy mówi coś Państwu takie imię i nazwisko? Ksiądz Paweł Chmielewski albo ksiądz Paweł Chmielewski i Klebark Wielki. No właśnie, pewnie mało osób zna postać Pawła Chmielewskiego, księdza Pawła Chmielewskiego. A dlaczego łączymy go z Klebarkiem i dlaczego będziemy o tym mówić właśnie dziś w naszym programie? No na te pytania mam nadzieję, że odpowie nam pani Jolanta Maciejewska, nasz gość, dyrektor zespołu szkolno-przedszkolnego w Klebarku Wielkim. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Mówimy o księdzu Pawle Chmielewskim, bo jest to sługa Boży, który jest patronem właśnie tego, tego zespołu, tak, szkolno-przedszkolnego, czy konkretnie szkoły, szkoły w zespole szkolno-przedszkolnym w Klebarku Wielkim.
Szkoły. Dokładnie, szkoły podstawowej w Klebarku Wielkim.
No ale właśnie, pojawiła się Pani w naszym studiu nieprzypadkowo, no bo chodzi o to, aby przybliżyć postać sługi Bożego Pawła Chmielewskiego, który jest związany z Klebarkiem Wielkim, jest patronem. Więc dlaczego um, mówimy o Pawle Chmielewskim, o księdzu Pawle Chmielewskim, dlaczego Klebark Wielki mówi o tym księdzu, dlaczego i dyrektor szkoły, dlaczego jest patronem też tej szkoły, dlaczego jest sługą Bożym, dlaczego warto się o nim dowiedzieć więcej?
I dyrektor szkoły. <laughs> Może zacznijmy od tego, że edukacja to jest relacja.
Mhm.
To jest relacja ludzi, a ksiądz Chmielewski był bardzo dobrym człowiekiem. On zawsze pozostawał w relacji ze swoimi parafianami. On zawsze był wrażliwy na, na potrzeby swoich parafian, więc kiedy szkoła zastanawiała się nad tym, jakiego patrona sobie wybrać, przede wszystkim to było pytanie o wartości. A mając takiego człowieka, który był naprawdę bardzo ważny dla społeczności, lokalnego bohatera, który zginął na schodach parafii w Klebarku Wielkim, na oczach swoich parafian, gdzie e, prawda jest taka, że mógł uciec, e, schować się, e, zachować życie, a on
Bo przy, przypomnijmy, jakie to były lata, data jego śmierci.
czterdziesty piąty rok to był, on zginął tak naprawdę z rąk Sowietów, był, był męczony, torturowany, więc to jest lokalny bohater i społeczność cała bardzo przeżyła jego śmierć.
czterdziesty piąty. Mhm.
Natomiast To jest taki nasz lokalny ojciec Mateusz, ponieważ znany był z tego, że jeździł na rowerze, był w kapeluszu, e, uważny na innych, e, kiedy była jakaś zwada w rodzinie. On zawsze był tym, kto zachęcał do zgody, kto zachęcał do tego, żeby rozmawiać ze sobą, e, podchodzić ze zrozumieniem do drugiego człowieka.
Mhm.
On był bardzo wrażliwy na biedę. E, Kiedy przygotowywał dzieci do pierwszej komunii, to nie tylko jako proboszcz dbał o tą stronę duchową, ale też bardzo, bardzo chciał, żeby te dzieciaki czuły się komfortowo, więc często kupował im buty, ubrania, żeby to była taka ważna uroczystość i żeby nie czuły się gorsze. Stąd, stąd gdzieś tam nam jako społeczności szkolnej ta postać jest bardzo bliska, ponieważ my jako szkoła, oprócz tego, że nauczamy różnych przedmiotów, przede wszystkim wychowujemy, pomagamy rodzicom wychować dobrego człowieka. Tak? Takiego, który będzie otwarty na, na innych, który, który w społeczeństwie będzie wartościowy. Tak? Więc wartości, które przyświecały księdzu Chmielewskiemu, to są wartości, którymi się kierujemy i stawiamy go za przykład, że warto być uważnym na innego człowieka, warto nie być egoistą i myśleć tylko o sobie, jak w naszych czasach jest bardzo łatwo przy tym dobrobycie.
Mhm.
Więc y, dla nas to jest naturalna rzecz, która, y, którą ksiądz Chmielewski wypróbował w lokalnej społeczności.
A skoro jest to sługa Boży, to pomówmy o jego drodze e, na ołtarze. Jak to teraz wygląda?
Jeśli chodzi o drogę na ołtarze, myślę, że osobą, która najwięcej na ten temat powie, to na pewno będzie ksiądz proboszcz. Moja wiedza na ten temat może nie jest tak duża, ale na pewno y, dzięki temu, że y, bardzo, bardzo mieszkańcy, y, którzy doświadczyli, potomkowie, nawet do niedawna miałam kontakt z panią, którą ksiądz Chmielewski chrzcił, tak, więc, więc to są osoby, które bardzo przeżywały to wszystko i tyle dobra, ile zostawił ksiądz, no nie mogło się zmarnować, mówiąc w sposób potoczny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc proces ten się rozpoczął. Na chwilę obecną nie mam takiej wiedzy, żeby... żeby...
Proces beatyfikacyjny oczywiście, ale dobrze, że się rozpoczął, czyli mamy, mamy swojego orędownika, który miejmy nadzieję, że już niedługo na tych ołtarzach się pojawi.
Tak, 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 dokładnie. Zdecydowanie. Zdecydowanie mocno temu kibicujemy i modlimy się o to. Zresztą jako uczniowie i cała społeczność szkoły też odwiedzamy księdza Chmielewskiego, opiekujemy się grobem, w związku z tym, że jest naszym patronem. Też, też mocno kibicujemy, żeby, żeby to się udało.
Opiekun małżeństw w kryzysie. Gdy słyszał, że małżeństwo się kłóci, jechał do nich i starał się rozwiązać problem. Mógłby być lokalnym patronem małżeństw w kryzysie i narzeczonych. Faktycznie tak można go już jakby obrać sobie, można już go za takiego patrona. O to też prosicie, modlicie się za jego wstawiennictwem.
Ja myślę, że dla wielu osób jest.
Jest już nawet teraz, tak?
Myślę, że jest, jest wzorem tak naprawdę do tego, żeby żeby dążyć do porozumienia. Ja myślę, że on był na swoje czasy mediatorem, jakbyśmy nazwali teraz, który po prostu był uważny na innych i chciał, żeby ludzie widzieli w sobie dobro.
Mhm.
Więc to nie tylko małżeństwa, nie tylko narzeczeństwa. Nie jest zbyt wiele źródeł pisanych na temat w ogóle życia księdza Chmielewskiego, ale to, co mówią ludzie, którzy wiedzą od swoich dziadków, od swoich, od swoich rodzin, to to, że był bardzo dobrym człowiekiem i dążył, dążył do zgody, dążył do pojednania. A myślę, że to jest wartość uniwersalna we wszystkich czasach i, i tutaj, i tutaj to jest ten powód, dla którego można byłoby go nazwać patronem właśnie.
Bo to mija dokładnie osiemdziesiąt lat od, od czterdziestego piątego roku, od, od wyzwolenia Olsztyna, od wkroczenia um, i od jego śmierci, tak, Sowietów, więc świadków jeszcze mamy cały czas, mogą być jeszcze.
I od jego śmierci też, tak? Ale dokładnie tak jak mówię, tak jak mówię, jest nawet pani, którą chrzcił, tak?
Mhm. Właśnie. Mhm.
Więc tutaj jest mi wiadomo, ale dzisiaj też jest właściwie Dzień Dziadka, to jest rocznica, dwunasta rocznica nadania imienia szkole, więc to, to jest kolejny gdzieś tam um, dzień, który jest ważny w kontekście naszej szkoły też, tak? Więc y, właśnie akurat Rada Gminy Purda y, podjęła uchwałę taką dwanaście lat temu, żeby nadać naszej szkole imię.
dwudziestego drugiego dnia miesiąca w tym roku, każdego dwudziestego drugiego dnia miesiąca, będą msze święte o rychłą beatyfikację. Czyli rozumiem, że społeczność Klebarka naprawdę zaangażowana jest w ten proces, chociażby już od, od y, społeczność szkolna i mieszkańcy naprawdę tego pragniecie.
Znaczy ja myślę, że przede wszystkim mieszkańcy, którzy, tak jak mówię, są potomkami rodziców, którzy znali księdza osobiście.
Mhm.
A myślę, że to jest najważniejsze świadectwo, tak? Kiedy ktoś znał, widział. Msze święte jak najbardziej będą właśnie o rychłą beatyfikację. Jeśli mówimy, jeśli mówimy o zabieganie, to, to, to ta wewnętrzna chęć się przekłada po prostu na działania ludzi, tak? Mamy społeczność, która jest bardzo aktywna, która, która jest wierna swoim wartościom, tak?
A jak szkoła kultywuje postać właśnie księdza Pawła Chmielewskiego? Zespół szkół, szkoła?
Tak jak mówię, w naszych czasach nie jest to zbyt popularne, ale ja uważam, że mając patrona księdza, który hołdował takim wartościom, który jest pochowany u nas w lokalnej miejscowości, my jako szkoła jesteśmy zobowiązani do tego, żeby rozpoczynać z jego błogosławieństwem i kończyć rok szkolny.
Mhm.
Więc mamy w tradycji szkoły msze święte na rozpoczęcie i zakończenie roku. Zawsze przychodzimy obok jego grobu, chwilę spędzamy, wprowadzamy naszych nowych uczniów w świat wartości księdza Chmielewskiego, mówimy o tym, o jego postaci.
Mhm.
Ściśle współpracujemy też z parafią. Jeśli chodzi o taką uroczystość, to jest Dzień Patrona, który obchodzimy w maju. Tutaj z kolei na rocznicę nadania sztandaru z wizerunkiem księdza Chmielewskiego, który na wszystkich uroczystościach naszych szkolnych nam towarzyszy.
Mhm.
I w tym roku też jeszcze chcemy logo szkoły wprowadzić, które będzie miało postać księdza Chmielewskiego, może w wersji takiej współczesnej właśnie z rowerem, kapeluszem, które były charakterystyczne, więc dzieciaki się, dzieciaki mówią, że to jest taki lokalny ojciec Mateusz, który z telewizji jest znany, więc też, też w ten sposób bliski im, więc y, próbujemy dzieciom opowiadać, że nie trzeba dokonywać nie wiem jakich cudów, żeby być świętym.
Mhm.
Taka zwyczajność i po prostu ludzkie dobro absolutnie wystarczą do tego, żeby, żeby być zgodnym z wiarą, z, żeby po prostu być dobrym człowiekiem.
Tutaj piękne świadectwo jest takie, że gdy słyszał, że małżeństwo się kłóci, jechał do nich, pewnie na swoim rowerze.
Mediator, interwenta <laughs> kryzysowy.
E, tak, i, i rozwiązywał, czyli mediator, i rozwiązywał, rozwiązywał problem.
Tak jest.
Myśli pani, że dzisiaj by się nam przydał taki Paweł Chmielewski?
Zdecydowanie. I w szkole myślę, że takich Pawłów Chmielewskich mamy wielu.
Mhm.
Ja myślę, że postać księdza można odnaleźć w wielu, wielu osobach, które i mieszkają i pracują w Klebarku, dlatego jest tak bliska i dlatego może ta beatyfikacja dla nas jest ważna, żeby podkreślić znaczenie takich osób w społeczności. Taki, który jest bezinteresowny, otwarty na innych i często stawiający nawet innych ludzi yy, wyżej od siebie.
To y, obrazki z modlitwą o wyproszenie łask za wstawiennictwem księdza Pawła Chmielewskiego. Ym, tutaj czytałem w internecie, czy już gdzieś można jakąś akcję prowadzicie, już gdzieś jakiś kolportaż, coś się dzieje, żeby przybliżyć tę postać, żeby, bo mówi się Paweł Chmielewski i ktoś powie, no dobrze, ale no nie znamy człowieka, jak, jak go wypromować?
Mm.
Czy tylko Klebark, czy szerzej może jakoś w tym roku?
Powiem tak, jako szkoła y, y, nie zajmujemy się promocją tego, natomiast osobiście od proboszcza dostałam, wiem, że, że, że są, że, że osoby zainteresowane otrzymują, więc myślę, że tutaj rok propedeutyczny, który funkcjonuje w Klebarku Wielkim, też myślę, że to nie jest przypadek.
Mhm. Są.
Ksiądz Chmielewski y, gdzieś tam też pewnie w jakiś sposób czuwa i, i, i te wartości, które hołdują mu, też przekazywane są kolejnym pokoleniom księży w tym szczególnym miejscu.
Mhm.
Natomiast myślę, że raczej bardziej zaangażowana w to jest parafia i też, i też seminarzyści, tak więc.
Czy, czy możemy spodziewać się jakichś działań w pani, w pani zespole szkół przedszkolnych, żeby jakoś wypromować postać Pawła Chmielewskiego w tym roku?
Nie wiem, czy w tym roku, bo to wszystko zależy od możliwości funduszy i potrzeb też.
Mhm.
Natomiast mam taki pomysł, o którym już z proboszczem rozmawiałam i też z nauczycielami w mojej szkole. Brakuje nam materiału takiego, który mógłby przybliżyć dzieciom, tak? Na ich poziomie, czyli kolorowanek, publikacji takich, które można było być w postaci, nie wiem, P D F-ów lub jakichś plików, gdzie rodzice mogliby dzieciom e, zaproponować z krótką opowieścią o jego życiu, o tych wartościach, którym hołdował. Więc w planach mamy e, Pochylenie się nad materiałem dydaktycznym, który by się okazał praktycznym, bo mówimy o tym dużo, tak? Więc jeszcze, jeszcze takie narzędzie jest nam potrzebne, więc być może wykorzystamy nowoczesną technologię, tak jak do loga wykorzystaliśmy mhm. i ożywiliśmy postać troszeczkę księdza Chmielewskiego, to w tym momencie spróbujemy też stworzyć materiały, które wykorzystamy w pracy, ale też udostępnimy osobom zainteresowanym, żeby można było mówić o postawie człowieka świętego. W naszej ocenie on już jest święty, tak? Więc
To teraz pytanie, dlaczego tak było cicho w Klebarku jakoś tak o tym księdzu Pawle Chmielewskim? Bo mieszkam blisko, a mało tak słyszałem.
Y, może pan nie z tej strony słucha, <laughs> więc to zależy, tak? Tak naprawdę myślę, że największym jego świadectwem jest właśnie relacja i, i ta pamięć, która jest hołdowana.
Mhm.
To nie jest tak, że każdy z każdym rozmawia o tym, to jest coś naturalnego, coś, co, co jest częścią tej społeczności, ale coś, czego nie promowaliśmy na tyle, tak? To było nasze po prostu takie.
A teraz po prostu chcecie z tym wyjść troszeczkę?
A tak myślę, że ksiądz proboszcz dba o to, żeby takie, takie wartości i taka postać była znana też szerzej, tak?
Mhm.
Więc myślę, że, że to o to chodzi. Trudno mi się identyfikować z działaniami, ponieważ to, to właśnie ksiądz proboszcz bardziej zajmuje się tymi sprawami związanymi z beatyfikacją i, i gdzieś tam z promocją tych działań.
Mhm.
My jako szkoła skupiamy się na tym, żeby wartości, którym hołdował ksiądz proboszcz, poprzedni jeszcze ksiądz Paweł Chmielewski, który był proboszczem, żeby one nie zanikły. I mając do czynienia i wychowując młode pokolenie, naszą rolą jako szkoły jest nie tyle włączanie się w proces promocyjny tych rzeczy, tylko bardziej pokazywanie dzieciom tych wartości.
Mhm. To może warto też zaapelować, że skoro proces beatyfikacyjny trwa, a on był mm, takim orędownikiem, mediatorem małżeństw w kryzysie, to może jeśli ktoś z Państwa słuchających chciałby się wybrać do Klebarka, pójść przed grób, do grobu Pawła Chmielewskiego i wypraszać te potrzebne łaski, to może takie świadectwa będą nawet nam potrzebne, tak? Żeby za jego wstawiennictwem, może warto w ogóle powiedzieć, że mało kto wie, że w Klebarku Wielkim okazuje się, że mamy orędownika, patrona małżeństw narzeczonych i, i on może wypraszać te potrzebne łaski i te świadectwa mogą się, mówiąc tak wprost, no, przydać do tego procesu beatyfikacji.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, ale uważam, że serce przyciągnie tam, gdzie trzeba.
Mhm.
Więc osoby, które szukają, znajdą i yy, myślę, że mówiąc o tym, oczywiście wskazujemy miejsce, ale ja zachęcam do podążania za sercem, za szukaniem, yy, za, yy, zachęcam do odwiedzenia przepięknego miejsca, którym jest Klebark Wielki, przepięknej świątyni, poczucia tego klimatu, przespacerowania się brzegiem jeziora, wyjścia po prostu na spacer, zobaczenia tego miejsca. I tego się nie, nie da opowiedzieć, nie da, nie da powiedzieć, że to jest szczególne miejsce, to trzeba po prostu poczuć. I stając przed grobem, trzeba to po prostu poczuć, tak?
To może Klebark, Klebark może być takim miejscem takiego ukojenia skołatanych serc małżonków.
Tą więź.
Z, w, no ale mamy, mamy duch tego pa- księdza Pawła, tak?
Myślę, że nie tylko małżonków, ale generalnie to jest, tak, tak. To jest, to jest miejsce, które jest na pewno wyjątkowe.
Mhm.
To jest miejsce, które przyciąga i jednoczy. I myślę, że ksiądz Paweł ma w tym swój udział.
Dziękuję serdecznie. Jolanta Maciejewska z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Klebarku Wielkim, w której to patronem szkoły jest właśnie ksiądz Paweł Chmielewski, była moim i Państwa gościem. Zachęcamy do tego, aby przybyć do Klebarka oczywiście i poznać, poznać bliżej postać Pawła Chmielewskiego, który, jak się okazuje, drodzy Państwo, może być, wierzymy, że już jest orędownikiem małżeństw i osób narzeczonych.
Zobaczyć i doświadczyć.
Dziękuję Pani Jolanto za, za spotkanie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, kończymy nasz program i oczywiście zachęcamy, abyście Państwo byli z nami, abyście subskrybowali nasz kanał, to oczywiście w mediach społecznościowych, na kanale YouTube'owym. No i oczywiście zachęcamy do tego, abyście Państwo poznali bliżej postać księdza Pawła Chmielewskiego. Sługa Boży, jego proces beatyfikacyjny już trwa. Potrzebujemy świadectw, potrzebujemy wsparcia, że faktycznie ten orędownik małżeństw i osób narzeczonych, czy to w kryzysie, czy po prostu takich, którym też się dobrze żyje, że jest wśród nas, był wśród nas i że teraz może być wyniesiony na ołtarze z Państwa pomocą. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.